To się zaczęło w połowie lat 80. Przyjechaliśmy tutaj na urodziny czy imieniny do naszego przyjaciela Jerzego Hoffmana, który już tutaj miał dom w Sikorach Józkich, niedaleko stąd. I pierwszy raz zobaczyliśmy tą ziemię, to znaczy właściwie pogranicze Mazur i Suwalskiego, tak zwane Mazury Garbate, wyjątkowo urodziwe. Bardzo nam się to spodobało i postanowiliśmy szukać tutaj jakiegoś miejsca.
Kupili takie gospodarstwo, zrobili remont, wybudowali dom, wybudowali swoje siedlisko. I jak mawiał pan Janusz Majewski, że chciałby tutaj żyć do końca swoich dni, tu umrzeć i zostać jeszcze pochowany na starym cmentarzyku.
Pani Zosia była bardzo taką osobą, która tu się odnalazła w tym miejscu. Tak naprawdę z tej Warszawy przeniosła się tutaj z pełną radością i świadomością tego, że to jest to miejsce dla niej teraz. Ona wspominała, że to jest jej taki, tak naprawdę taki prawdziwy dom.
Nawet jak była w Warszawie, to często mówiła: Jezu, już szybko, żeby tylko do domu jechać tutaj na Mazury.
Po pewnym czasie zrozumieliśmy, że to jest to nasze miejsce na ziemi.
Była bardzo życzliwą osobą, która zajmowała się oczywiście dziećmi, która zajmowała się sama własnoręcznie ogrodem, sama pieliła, sama przesadzała. No i właśnie a propos ogrodu, to osobiście przywiozła do mnie na wieś, do mojego domu na wsi, który dopiero zakupiliśmy, to było lat temu 12-13, przywiozła sadzonki ze swojego skalniaka, a ja nie umiałam w ogóle zrobić tego skalniaka. Tłumaczyła mi, jak go wykonać, jak go zrobić. Posadziła ze mną te kwiatki.
I druga pasja to był ogród. To było sadzenie roślin, szczególnie kwiatów, urządzanie tego klombu przed domem.
Tam się jechało odpoczywać, tam się jechało również dobrze zjeść, bo była świetną kucharką.
No właśnie,
Zresztą do dziś dnia gotujemy z jej przepisów. Ciast nie umiem robić, ale sernik tak, tak. Jej sernik umiem zrobić, znam przepis, bo jest fantastyczny.
Widać było, że ta wielka jest umiejętność, nie jestem znawcą przyrządzania kuchni, ale było widać, że jest to po prostu ekspertka, bo błyskawicznie jakieś takie techniczne rzeczy, jak przygotować dużą imprezę, jak przygotować jakieś duże przyjęcie na sporą ilość osób, to potrafiła rzeczywiście nauczyć wiele kobiet tych różnych rzeczy, przechowywania, sztuki przygotowywania, tak żeby potrawy były smaczne.
Pani Zosia robiła jeszcze coś takiego, że rozmawiając z ludźmi, na przykład była gdzieś na przyjęciu, próbowała potrawy, kosztowała, smakowało jej, więc rozmawiała wtedy z tym, kto to zrobił i prosiła o przepis. Prosiła o przepis, potem umieszczała w swojej książce, podpisując, że są to na przykład tam pączki babci Jadzi albo zresztą pączki babci to mojej mamy.
Zawsze było fantastycznie, zawsze było domowo. Wielokrotnie zresztą wywiady do naszej telewizji, czy też ogólnopolskich, do radia udzielane były właśnie u niej w domu. To ona zapraszała, ja brałem dziennikarzy, jechałem do niej. Zawsze ci dziennikarze dostawali pyszny kawałek ciasta i dobrą kawę.
O, gotowała doskonale i to przecież to była jej pasja między innymi. I co zapamiętałam, jak na przykład jechałyśmy samochodem, to cały czas dzwonił telefon. I były ciągłe pytania, a co jeszcze dodać, a co jeszcze kupić? I ciągle mówiła, że no beze mnie nie mogą się obejść, niczego beze mnie nie mogą zrobić.
Była kobietą, która załatwiała tysiące spraw. Telefon przy uchu i ciągle, ciągle dzwoniący z prośbami, z doradztwem, ze wszystkiego. Także rzeczywiście bardzo, ale to bardzo aktywną kobietą była.
Ona miała taki temperament, ona musiała cały czas czymś się zajmować. Nie znosiła jakiegoś bezczynności jakiejś, to absolutnie, nawet jak niby odpoczywała, jak się tam zdarzało, ale też to rzadko było, ale powiedzmy zdarzało się, że siadła na plaży, na leżaku, to nie odprężała się tak, jak każdy by to zrobił, tylko już w głowie już kotłowało się jakieś nowe plany, jakieś nowe pomysły.
To, że była osobą otwartą, na pewno. I jeśli kogoś poznała, to myślę, że też bardzo pomocną osobą. Że w każdej sytuacji starała się pomóc, jeśli tylko mogła i jeśli tylko widziała, że potrafi pomóc.
Znałyśmy się prawie 20 lat, prawie. Byłyśmy przyjaciółkami. I szkoda. Powiem pani, że bardzo brakuje mi Zosi.
Bo to była osoba taka niepowtarzalna, ciepła, bardzo kulturalna, energiczna, dynamiczna. Taka osoba, dla której nie było rzeczy nie do załatwienia, nie do zrobienia.
Była to kobieta z pełną klasą, uśmiechnięta, pogodna, pełna takiej dobroci i takiego ciepła.
Ja lubię ludzi, to trzeba od razu powiedzieć, ja szalenie lubię ludzi, a zawsze wiem, jak z nimi pogadać.
Ja jej jako gwiazdy nie poznałem. Ja oczywiście, że doceniam to, co zrobiła, ale nie, ja mam zupełnie inne spostrzeżenia. Raczej tak, raczej matka, opiekunka <laughs> niż gwiazda, tak, zdecydowanie.
Znalazłam pudełko po butach, w którym to pudełku po butach znalazłam kartki pocztowe, a na tych kartkach pocztowych portrety największych gwiazd polskiego ekranu. Dopiero później dowiedziałam się, że właśnie są to zdjęcia, są to fotografie pani Zofii Nasierowskiej. A po latach, bo dopiero w roku 94 poznałam twórczynię osobiście.
Mówiła o tym, że jak przychodzą do niej na sesję osoby różne, znane, mniej znane, nieznane, że starała się zrobić taką atmosferę, stworzyć domową, że ta osoba się odprężała, wyluzowała i wtedy mówiła, że robi najpiękniejsze zdjęcia.
Robię jakieś dobre danko albo jakieś dobre słodycze i nawet jakiś czy mały drink jest potrzebny. Zależy, jaka to jest osoba, czy taka szalenie poważna. I jak ta chwila potrwa, to ten człowiek jest miły, ciepły, taki naturalnie ciepły. On się sam zastanawia, dlaczego on taki ciepły jest raptem. <laughs> I potem się fotografuje już dobrze.
Ona uważała, że fotografię powinna zrobić od początku do końca sama. Czyli jeszcze wtedy, kiedy mieszkała w domu swoim rodzinnym w Warszawie na Ceglanej, robiła zdjęcia i potem w studio fotograficznym swoim własnym te zdjęcia opracowywała. Okazało się, że ciemnia plus środki chemiczne uszkodziły jej narząd wzroku, że ona nie może pracować. Lekarze jej dali do wyboru, albo będzie pani pracować i oślepnie pani, albo nie będzie pani tego robić. Ona później jeszcze robiła zdjęcia takimi małymi tymi aparatami fotograficznymi, natomiast nigdy profesjonalnie.
Ja niestety troszkę się rozchorowałam, ale muszę powiedzieć coś miłego. Już tydzień czy więcej, 10 dni, jakoś wróciłam do normy, słuchajcie. Także mówią tak wróci.
Na dodatek powiedziałam, że ja wrócę tu z tematem zawodowym.
Bardzo chciałam je sfotografować i zrobić mi zdjęcia czarno-białe z dziećmi moimi. To ja zawsze mówiłam, dobrze, dobrze, pani Zosiu, nie ma czasu. Ale żałuję, że nie zrobiłam tego zdjęcia. Byłaby to pamiątka, to po prostu tak chwila była, że jednak mogłam to zrobić.
Nie przywiązywała wagi takiego wielkiego do wyglądu, do kosmetyków. To wcale nie było ważne. Ważny był człowiek, ważny był, czy jest najedzony, czy jest zadowolony, czy jest uśmiechnięty, a to, że trzeba wyglądać jakoś rewelacyjnie dobrze, to akurat nie było najważniejsze.
Nie używała kosmetyków na przykład. Nie nosiła biżuterii. Była skromną osobą, a jednocześnie miała klasę. Miała klasę i do samego końca jej dni, do samego końca życia była osobą bardzo zadbaną.
Problem zwierząt, wszystkich zwierząt tak naprawdę leżał jej bardzo na sercu. Bardzo była zaangażowana. Działała nie tylko tu w Ełku, działała również w Warszawie. Próbowała to jakby połączyć, tą działalność ełcką i warszawską. I to się nawet udawało.
Ja teraz ostatnio wzięłam psa, który podejrzewam, że to ktoś wyrzucił, bo w rowie siedział przez chyba tydzień. Nosiliśmy mu tam jedzenie. Wcale nie był chętny, żeby pójść z nami przez tydzień, ale po tygodniu jednak już się oswoił i zamieszkał u nas. Niestety stał się właścicielem całej posesji. <laughs> W kąt postawił moją czwórkę psią i on teraz zarządza całością.
Ona w pewnym momencie miała chyba z 6 sztuk. Począwszy od wielkich owczarków, skończywszy na małym jamniku miniaturowym.
Pamiętam jedno zdarzenie, jak piesek był chory i na takim wózeczku jechał i to pamiętam, bo pan Janusz był Majewski i pani Zosia tak, ja mówię, a co ten piesek taki? A on miał taki wózek, bo nie mógł chodzić, po jakimś zabiegu był.
Chciała uczestniczyć w zdarzeniach kulturalnych, kulturowych miejsca, w którym się znalazła. Bardzo pokochała to miejsce, więc myślę, że chciała je również tworzyć.
Myślę, że pomogła bardzo dużo, promując gminę Stare Juchy, opowiadając o tej gminie, opowiadając przede wszystkim o Ełku, bo pamiętam również, jak o tym mówiła, że była prawdziwym ambasadorem kultury ełckiej. To jest niesamowicie cenna postać dla Ełku, dla gminy Stare Juchy i dla w ogóle powiatu ełckiego.
Kochała Mazury, nie chciała stąd wyjechać. Nawet w momencie, kiedy już była bardzo chora, Właściwie do ostatniego momentu. Ona dosłownie na 2 dni przed swoją śmiercią dopiero pojechała do Warszawy, została zawieziona właściwie do Warszawy. Państwo Majewscy byli takim romantycznym małżeństwem. Mimo na zewnątrz wydawało się, że pan Janusz jest zapracowany, cały czas coś robi. Cały czas reżyseruje, pracuje w teatrze, pisze książkę, pisze coś tam jeszcze. Natomiast zawsze mieli czas dla siebie. Strasznie się kochali. Obdarzali się naprawdę szacunkiem dużym. To się rzadko zdarza.
Miałem możliwość, przebywając u państwa Majewskich, widzieć ten ogromny, wzajemny szacunek względem siebie. Pan Janusz w ogóle był zafascynowany rodzinami na naszym terenie.
Kiedyś zadałam Zosi pytanie: Zosiu, co ty robisz? Bo przecież twój mąż pracuje z młodymi aktorkami, pięknymi, jest bardzo interesującym mężczyzną. Co ty robisz, żeby on zawsze był zainteresowany tobą, żeby nigdy nie zachciało mu się tak zwanego skoku w bok? A ona powiedziała: wiesz co? A ja robię tak. Od czasu do czasu przysyłam sobie kwiaty z bilecikiem, a mój mąż tak patrzy wtedy na te kwiaty i mówi: od kogo to? A ja mówię: od wielbiciela. I on wtedy już jest niespokojny, chodzi, zastanawia się i w ten sposób tak delikatnie ten nasz związek jest podtrzymywany w jakiejś niepewności.
Brakuje, brakuje. No. Tak właśnie czasami ze smutkiem myślę, że pojechać tam do tych Laśmiat, ale tam to już nie, bez Zosi to już nie jest to.
Ten duch tego domu, którym przede wszystkim była moja żona, już stąd oczywiście się musiał ulotnić. Na szczęście ta przyroda się nie zmienia i to miejsce zawsze będzie piękne.
Ja zawsze będę ją wspominać, zawsze o niej myślę ciepło. Brakuje mi jej. Fajna babka była. Po prostu.